Piękna dziewczyna, dziewczyna, serce mi, serce mi zabrała, zabrała. Ta piękna, ta piękna dziewczyna, dziewczyna, serce mi, serce mi zabrała. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Dobra, kręć slota! Dobrze. No i dobra, na razie coś tam się, coś tam się dzieje, ale chujowo. O, patrz, dobrze.
Dobra, super.
Żółwik mordo. Ile daliśmy za to?
Trzy tysiące.
Ja pierdolę.
Jeszcze się nic, ale zobacz, zobacz.
Patrz, patrz, patrz. Raz, dwa.
Powiem ci, że jest już dobrze, bo widzę, że daje. A jak zawsze tak zaczyna dawać, to jest dobrze później.
Tak. To dobry znak, że daje.
Mhm.
Patrz, ale w ogóle tego niebieskiego nie chcę dać, nie? Patrz, dobrze.
Ale, ale zobacz, ale tego daje cały czas.
Ale tego daje, no. Dobrze, i zobacz, znowu trzysta. Pięknie, mamy już osiemset czterdzieści pięć.
dwadzieścia obrotów. I zobacz, jeszcze jeden, ten ziomek.
Tak. Kolejne dziesięć obrotów. Ale zobacz, już tak nie, nie jest chętny już tak. Patrz!
A zobacz, widzisz? Ale zobacz, i... i...
A tego non stop. Tego non stop daje. Patrz, kolejne dziesięć obrotów.
To, ale to jest bardzo dobry znak, Krzysiu. Zobacz, możemy dojść później, wiesz.
Patrz.
Zobacz.
Ale numer. Ale numer, patrz. Mamy już tysiąc trzysta czterdzieści pięć.
Wiem, że jebnie.
Jebnie czy nie jebnie? dziesięć obrotów. O matko. Się marzy taki. Patrz, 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 patrz. Który? Który wiedzie?
Ale zobacz, jak fajnie to.
Niebieski. Patrz, no nie! Ale numer. Ale numer. Ale numer. Dawaj, trzeba muzykę zmienić. Muzykę trzeba zmienić.
Dobra, i zobacz.
Odkuł się, bo umie. O!
A zobacz, mamy dwa dwieście. Mówiłam ci, że ryby.
Ryby dzisiaj. Ryby biorą dzisiaj. Ale zobacz, jeszcze jeden e, czerwony musi wjechać. Ale już mi się wydaje, że już teraz to tak będzie, wiesz. W ogóle niebieskiego ani jednego nie dało, co?
Mhm.
Dziwnie tak. Patrz.
O matko.
Pięknie, ale dobrze, pozbierał, zobacz, pozbierał, dobrze.
O!
Bardzo dobrze, bardzo ładnie pozbierał. Bardzo elegancko pozbierał moim zdaniem. Super. Zobacz, patrz, Karolinka. Ale niebieskiego nie chcę w ogóle dać.
Ale zobacz, jak odpowiedniego. Muszę mieć razy dziesięć.
Tak, ładnie idzie. Kręci, kręci się, nawet kręci.
Jest okej, bo i tak zobacz, jesteśmy blisko. To zobaczymy na sto dziesięć. I podejrzewam, że i tak na tym zyskamy, wiesz?
A to takie... Ale zobacz, ale zaraz może mieć dwa.
Tak, tak. Piosenkę trzeba włączyć. O matko. Ja mam to samo. Ja już się denerwuję. Już gryzę skórki z nerwów. Już dziewięć obrotów. Czy będzie jeden czerwony, czy będzie jeden niebieski? Jesteśmy, jesteśmy w miarę uratowani.
O.
Patrz, wjechał, dobrze, tylko że na frajerskiej rybie. Ale dobrze, mamy i tak, mamy dziesięć, pięknie.
Nie wiem. Ale już jesteśmy, zobacz, na plusie jesteśmy.
Tak.
Hmm.
dziesięć ekstra obrotów razy dziesięć, patrz.
Ale zobacz, jak ten się trafi, to i to, tak już wiesz.
Tak, tak.
O,
Ło, dobrze, dobrze i mamy kolejne obroty.
ale pozbieram.
I pozbierał. Dobrze.
Dobra, jest, jest kolejny ten ziomek.
Patrz, patrz. Jakie ryby da? A, takie frajerskie, ale dobrze, ale coś tam zbiera, nie? Ale coś tam zbiera Karolinka. Wręczę ci mandacik.
A zobacz, mamy dwadzieścia trzy obroty jeszcze.
Patrz, kolejny. Patrz, patrz i kolejny.
No, patrz, jak fajnie dał.
Wiem, widzę, widzę, widzę.
Zobacz, już tysiąc osiemset.
Pięknie, dobrze, coś tam daje. Ile już jest, jesteśmy na plusie? Tysiąc. Nie, nie, zostaw to, nie.
Samo się kręci. <laughs> Przyzwyczajenie.
Mandacik. Dawaj.
Ale mam dwadzieścia obrotów jeszcze. I ziomka razy dziesięć.
Ale patrz, patrz, mamy kolejny, kolejne dziesięć obrotów, ale daje Karolincia.
Dobra. Zobacz, ale...
Za przekroczenie piękności możesz go opłacić walutą miłości.
Dobra. Ale tak mało obrotów.
Ci mandacik za przekroczenie piękności
Patrz, patrz,
możesz go opłacić w pewnej ciemności. Małe spojrzenie to jest pierwsze wykroczenie. Twoja aparycja, dominacja genetyczna i zloczna seksualnie.
patrz.
Przywiódł ci sto lat puchy na kary,
Patrz.
O, matko!
dać najniższy wymiar kary. Wręczę ci mandacik za
Patrz, siedem tysięcy.
Patrz.
przekroczenie piękności.
dwadzieścia obrotów.
Patrz. Ło! Ale ryby dają! Ale ryby dają! Ło!
Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności.
Możesz go opłacić.
W zupełnej ciemności.
Patrz!
Przez otwarte okno twego Clio usłyszałeś
Ijo, ijo.
Tysięcy Jestem siedem na plusie.
ją. Do miłosnych kości się rzucili chłopcy.
Radarowcy.
Ale jestem ciekawa, jak teraz będzie.
A kiedy robisz
Rozpierdalamy konkurencję!
Właśnie, ten teraz będzie ten pewnie.
jak dróżka do serduszka tej dziewczynki.
czternaście jeszcze obrotów, jeszcze się ten tak.
Ten trzeci mandacik za przekroczenie
Tak, tańczymy! Patrz! Dają ryby! Ryby dają! Wow!
a miłości wręczę ci mandacik za przekroczenie
No. Patrz! Ryby dają cały czas! Ryby dają! Ja pierdolę, patrz! Patrz!
Mam już dwanaście tych.
Patrz!
Udział.
Jak tego da? Ryby dają! Patrz! Ja pierdolę, zobacz! Kurwa, dziesięć... Mama, mama. Patrz, ryby biorą! Ryby biorą dzisiaj, byki! Mamy to! Jesteśmy w domu, kurwa, rozjebaliśmy turniej! Patrz! <laughs> Czy ci...
Ale kręci się dalej.
Wygraliśmy, kurwa, turniej! <laughs> Rozkurwiliśmy i poślady! <laughs> Ale wjechało! Aż im mandacik, kurwa, wystawię. Ale dało.
A teraz to jeszcze takie, ale dobra, ale tak masz coś.
Chujowe daje, bo chujowe, ale daje. Najważniejsze, że daje. Zasada jest jedna, jak dają, to kurwa nie marudź, bo dają. Chuj, że daje, ale daje. Ale zaraz jak pierdolę, to może jeszcze zabić. Tak, patrz, dziesięć obrotów jeszcze. Wow, wow, jakby to ja raz dziesięć wjechało. Patrz, i tu już mamy tysiąc, tysiąc dwieście, zobacz. I zobacz, rozkurwiamy konkurencję. Patrz. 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 Patrz, Karinko, patrz. Patrz. A, chujowe rymy. Dałem mandacik.
Ale leci.
Dawaj mandacik. A potem już cwelimy tylko na stawce osiemdziesiąt groszy. Żadnego skolima.
<laughs> Grzesiek.
Żadnego, albo chuj, nawet może być skolim. Teraz mam to w piździe.
Daj mi
Jedno słowo, a ja już będę obok.
Potem zatańcz
Tylko dla mnie ciemną noc. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok.
Na tym balu tańczę królewską królową.
Mówię ci.
Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Potem zatańcz tylko dla mnie ciemną nocą. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok.
Patrz.
Ładnie śpiewasz.
Na tym balu tańczę królewską królową.
Grzesiek.
Chodź do mnie, chodź.
Potrzebuję ciebie.
Krok, jeden krok, dzieli ciebie.
Nas od siebie.
Noc pełna gwiazd, co się stanie niebem. To, to, robisz mi nadzieję.
Dobra, Grzesiek, uciekam od ciebie.
Ty jesteś ze mną. Daj mi jedno.
Daj mi jedno,
A weź.
daj mi jedno słowo.